Yo, siemanko, jest Mixa. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Minecrafta. Jak obiecałem, taki jest. Ponieważ mówiłem w zapowiedzi, że będą gry i są gry. Ogólnie dobra, tworzymy sobie świat. Zagramy sobie, jak możemy nazwać. Placki. <laughs> Nie wiem, czemu tak nazwałem, ale dobra. Poziom trudności normalny, tryb przetrwania. Ogólnie to zobaczymy, jak mi będzie ta gra szła na shaderach. Bo mam tutaj shadery i teksturpaki. Mam nadzieję, że nie będzie się zacinać, ponieważ chcę wam umilić, żeby ładnie wam się oglądało takie inne rzeczy. Jeżeli będą lagi, to po prostu shadery wyłączę i to wszystko będzie git. Dobra, tu już nam się tworzy świat. Jak będą jakieś dźwięki w tle, to sorry za to, ale po prostu mam też rodzeństwo oczywiście. No i się ładuje gierka. Dobra, jak widzieliście, wstawiliśmy, jak szukaliśmy lodów ekipy, co nie wyszło nam. Mam nadzieję, że będą już niedługo. O, dobra. Jesteśmy już w świecie. Nie ma lagów? Ej, nie ma lagów. Fajnie bardzo. Dobra, tutaj jest mój skinek. I on będzie z nami przez cały czas. Mam nadzieję, że nie przez parę odcinków. To będzie jakaś taka seria. Dobra. Kopiemy sobie drzewo, bo to jest najbardziej potrzebne nam. Myk, myk, myk. Kopiemy. Filmiki będą trwały tak 7 minut. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Kopiemy, kopiemy. Wykopamy. Gdzieś tu widziałem te roślinki. O, dobra, mamy. Bierzemy sobie to. I co? Widzieliście to? To sobie weźmiemy. Tutaj sobie też weźmiemy. To też sobie weźmiemy. Auć, to bolało. To też sobie weźmiemy, to też. Au, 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 au. Ogólnie to miałem taką historię w Minecrafcie. O, owca jest dobra. Ją sobie ubijemy rączką. Myk, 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 myk. Dobra, myk, pozbierane. No jak mówiłem, tak, co ja tam mówiłem, żeby są dźwięki w tle, tak, właśnie teraz są, bo było słychać i po prostu jak nie będzie mnie słychać, jakie kury w ogóle, jak nie będzie mnie słychać, czyli że wyciszyłem się, ponieważ ktoś tam się odzywa albo coś. Ale ładny tam Minecraft. Fajny shader. Jeżeli chcecie, żebym zrobił odcinek, jak te shadery wgrałem, napiszcie w komentarzu, jak będzie tak z 5 komentarzy, że chcę zobaczyć, to po prostu zrobię. Ej, wow, ej, to jest pożar. Mix na ratunek. Cium, cium, cium. Czemu tak wolno biegnę? Aha, dobra. Ty, jak ten ogień, co się tutaj dzieje? Halo, ja to gaszę. Nie chcę jeść, chcę to zgasić.
Już na to nie dosiłem, ale zgasiłem, dobra. Co ja miałem zrobić, żeby nie popsuć planów? Dobra. Mamy tak, o, tam są wilki. Otworzymy sobie crafting, drzewa jak najwięcej. Myk, myk, tutaj. Tak robimy sobie crafting i teraz byśmy mogli iść gdzieś po kamień. W sumie to możemy się wkopać na dół. Bo tutaj będzie tak, więc stworzymy. Kurczę, co ja robię? Co ja dzisiaj robię? Naprawdę dzisiaj mam zły dzień. Zły dzień. I też mam w planach nagrać CSGO, ponieważ tak po prostu lubię w to grać i zobaczymy, jak będzie mi się grało. W ogóle zobaczcie tą pszczółkę. Tak ładnie co lata. Nie no, wczoraj chyba pobrałem te shadery i cały czas mi się podobają, nie mogę się nimi nacieszyć. Naprawdę. Tak są te teksturpaki. Tutaj sobie potrzebujemy 3 na 5, bo na mieczyk i na kill off. I jeszcze w sumie na piecyk to sobie zbierzemy. Co ja robię? No nie do końca kopię, a już zaczynam inne kopać, to jest bez sensu. Naprawdę dzisiaj nie ogar. Jeszcze sobie grałem na serwerku wcześniej z DACHOOU Games, a teraz przed odcinkiem sobie włączyłem te shadery i te teksturpaki. Polecam, polecam, jest bardzo fajny sam. Dam link w opisie, na dole w opisie. Jak umiecie pobrać, to dobrze, a jak nie, to nie. <laughs> Co to miało w ogóle być za odpowiedź na swoje pytanie? Bo w sumie sam sobie zadaję pytania i na nie odpowiadam. Taki zwykły debil. Dobra. A teraz tak. Mało drewna, mało patyków zrobiłem. Kilofik będzie nam potrzebny. Kilofik już mamy. Teraz jeszcze mieczyk. Tego musimy sobie zrobić. Tutaj myk. O, no nie, no nie wyszło mi. Tutaj o, myk, myk, myk. Czemu, co ja mam z tym myk? Ogólnie widzieliście, jeżeli ktoś oglądał ten odcinek z hulajnogi, to wyjść. Co ja zrobiłem? Ale jestem głupi, dobra. Widzieliście ten odcinek z hulajnogi. No i po prostu tam tak sobie pomyślałem, że dobijecie tam ileś tam łapek, nie wiem ile, sobie wymyślę później. To robimy jak uczy się barspina, bo tak po prostu barspina nie umiem. Głupio widzieliście, zrobiłem. O, dobrą pomysła. Weźmiemy sobie kwiatka. Będziemy go mieć przez całą serię. O, hej pszczółki. I co one robią? Jakieś słodkie. Zobaczcie, jakie to jest słodkie. Co one robią? Ej, fajna miniaturka by wyszła z tego, tak? Tutaj, o, leciała sobie do ulu. Do ula. Nie wiem, jak to się mówi, czy ul, czy ula. Czy leciała do ulu, czy ula. Dobra. <laughs> Co ja w ogóle pieprzę. Teraz tak, owieczkę trzeba zabić. Te odcinki będą krótkie, bo chcę tak po prostu, jak będzie więcej odcinków, ale będą krótkie, bo wiem, że nikt nie lubi oglądać długich odcinków.
Mamy 50 ponad subów, to wiecie. Oj, są lagi, dobrze, nie, wyłączam te shadery. Ustawienia graficzne. Nie, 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 nie. Dokładnie. Shadery. Domyślne. I zobaczcie, jak teraz będzie wyglądał mój Minecraft. Mój Minecraft się ogólnie zmieni bardzo. Może jakoś się przyzwyczai do grania, bo są lagi, chcę, żebyście mieli jak najlepiej, tak? Ja tutaj sobie zobaczę, ile już tutaj nagrywamy. No 6 minut, dobra. 6 minut. I zobaczcie, jak teraz wygląda mój Minecraft. Bardzo się zmienił, ale to chyba jest lepsze, tak? I w sumie tak. Miałem lagi wcześniej. Dobra, i teraz tak, musimy zrobić sobie jeszcze jedną owcę i będzie dobry plan. Jeszcze zbierzemy tutaj te kurczaki na jedzonko, żeby tak ładnie na odcinek coś tam się stało. Bo jakby w sumie to schronienie sobie zrobimy teraz. Jakiś taki domek mały. Ło, lawa, by wpadł. Dobra, ogólnie tutaj zostaniemy na jedną noc. Tutaj sobie zbudujemy taki mały domek i taki by był odcinek. I po prostu to by było fajnie, spoko nawet. Bo w sumie wiecie, to jest pierwszy odcinek taki nudny będzie, ponieważ tam tylko to robię, zdejmuję i tam pierwsze zbieram. O dobra, tutaj sobie robimy tak. No i ogólnie jestem mało rozmowny, ponieważ od dawna już nie nagrywam gierki. Miałem swój stary kanał, jak wiecie, na Miko TV, ale go już nie ma. I po prostu nie wiem, co mówić. Nie wiem, co mówić, bo jak jestem przed kamerą, to jest inaczej po prostu. To jest inaczej. Inaczej się tak, wiecie, o co chodzi, mówi i wszystko się inaczej robi. Myślę, że tutaj, co mogę jeszcze powiedzieć ciekawego? Ogólnie to ten... Czekajcie, sobie włączę kamerkę. Ogólnie to będzie wszystko chodziło... Czemu to się pali? Halo! Ogólnie tutaj będzie chodziło w tej serii, że po prostu muszę przejść Minecrafta, ale nie jakiś speedrun lub coś, takie luźne odcinki, zbieranie itemów, takie inne rzeczy. Potem jak już pokonam tego smoka całego, to nie wiem, może kogoś zaproszę na ten świat. No wiecie, o co chodzi. Więc ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie.